I have spoken. <laughs>
Mhm. <laughs>
Dzisiaj czas na tytaniczny test Terminatorów.
O, nyger.
Czeka nas to na uwielbienia czy topienie smutków. Dowiemy się, gdy tylko rozgorzeje rozwałka.
Masz pograne.
Nie, czemu?
Jeszcze bardziej ten nyger. Ale mnie nie widzi. Patrz.
On jest ślepy, patrz, gdzie on patrzy w ogóle tam.
Ej, ej, kurwa, dawaj, bo Luke poszedł, chuj. Ja pierdolę, łatwo. Ale debile, kurwa.
Gdzie jest Łukasz?
Poszedł chuj, tam jest przed nami daleko. Nie daj mu się wyjebać przypadkiem. Teraz idzie dołem, ja pierdolę. Łatwo.
Będzie big.
Ej, to będzie big content, kurwa, w jego wypadku.
Jakoś się nie blokuje. A, chuj.
No właśnie. Tak chciałem tego, że on mnie nie wyjebał też, nie. O! Kurwa jebany frajer, no nie mogę. Pizdę twoją baranie. Aha, fajny blok, kurwa, który nic nie daje. A pierdol będzie spierdalał, kurwa, za mapę. Jebany frajer.
Widzę, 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 widzę.
Jebana ciota. Nie wiem, czy on pójdzie tu, czy tam.
A to jest cep.
To jest debil.
Jesteś bez wartości.
Znaczy mi pizdę jeszcze pusza przez blok, kurwa, bo czemu nie? O! Kurwa. Mango! Ale na farcie. Ja pierdolę. Ty, jeszcze mi się te duszenie zbagowało. Dobra, no to... <laughs> Nie jest do this.
Okay, let's do this.
Be content.
Big cock.
I raz.
Aha, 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 aha.
A, no to łatwo.
Widzisz?
No. Łatwa gra.
Zrób se z nim duel. Nie.
Wyjebę go.
O, o, o.
Kurwa! Jebany chuj, daj, wal. Jak nas jednym pushem wyjebę, to jednie. Wal jakąś zdolność. Trójki ci nie ruszy. Kurwa, gdzie on jest? LOL.
Aha.
Chuj, łatwo.
Standardowa rozgrywka w Battlefroncie. <laughs> To jedna pizda zawsze musi wyjść. O, kurwa, nie może być.
Ktoś wszedł? Nie.
Mhm, o dziwo.
Dart Cruiser.
I chuj. O, już wiem co odjebie teraz. Tak, ty żeś to odjebał nieraz na tej mapie. Za te gówno.
Come on, fair play. Au.
To jest kurwa fair, bo to jest 2 na 2.
No właśnie. To, że on zginął, to już... Znaczy wyszedł, <laughs> to już nie moja wina.
O, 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 o. Kurwa mać, jebany frajer. Ciście gówno. Czekaj. Aha.
No.
Zaraz będę miał pusza. Testy puszem. Uważaj. Uważaj, kurwa. Spierdalaj, plepsie jebany. <laughs> A tu o chujowe. Debil.
Aha, nie zadziałało.
Nie ma prawa zadziałać. Ale mi tak, patrz!
Tak jest.
Easy.
Szkolenie Luke'a Skywalkera ewidentnie niekompletne.
Ale gówno gra. Aż się napierdala z nimi, już myślałem, że zdechniesz, kurwa.
1700. Bardzo chciałem.
Mm. O wierzę, ja też chcę. Ale tak bardziej in real life.